No dobra, mamy jak zacząć. Bardzo fajnie, mamy już powiedzmy mini przewagę. Jakbym znalazł kartę 3-2 w następnej rundzie i teraz udałoby się uderzyć. Oh my god! Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Jeżeli chodzi o konkursy YouTube'owe, mamy już tak naprawdę za sobą. Moi drodzy, dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Troszeczkę muszę wam powiedzieć, że czuję się rozczarowany, bo bardzo mało osób wzięło udział, a szanse dzięki temu wzrosły dla tych, którzy wzięli, dla tych uczestników. I wasze propozycje były naprawdę fajne. Słuchajcie, wybrałem trzy, moim zdaniem takie najbardziej spełniające moje warunki, czyli karty, które faktycznie zasługują na jakieś wzmocnienie bądź nerfa, są rzadko spotykane. I trzy były też grafiki i cztery, słuchajcie, wasze zmiany były po prostu ok. Jeżeli jakaś tutaj wasza zmiana nie trafiła i nie wygrała, to dlatego, że prawdopodobnie była zbyt mocna, zbyt OP. Uważam, że te, które wam zaraz pokażę, będziecie mieć je zaraz tutaj na ekranie, są w miarę ok. Słuchajcie, zacznę, słuchajcie, od pierwszej zmiany, która dotyczy karty, słuchajcie, Strażnika. Strażnika Źródeł, jak dobrze pamiętam. Strażnik Źródeł to jest bardzo rzadko spotykana karta i słuchajcie, kolega tutaj zaproponował, żeby koszt na przykład dać na 2, albo to samo zaklęcie zamienić na szybkie. I jest to bardzo fajna propozycja. Oczywiście tutaj mam przede wszystkim na myśli dary źródła, żeby to zrobić na szybkie, bo to jest potencjalnie dobra zmiana, bo jeżeli chciałbyś zmienić koszt na 2, to musi zmienić też te statystyki, więc ja to biorę pod uwagę tę drugą zmianę. Słuchajcie, dary źródła, gdyby to były szybkie, nawet słuchajcie, jakbyś dopisał 0, nie miałbym za to pretensji, bo to trzecia runda, bardzo fajna, ratowanie kart, co powiedziałeś, super sprawa. Bardzo mi się podoba, bo ta karta jest naprawdę bardzo rzadko spotykana i gdzieś tam bardzo ciekawa, bo ja wiecie, że czasem lubiłem grać z Soraką, wydaje mi się, że jakiś potencjał byłby. Kolejny, słuchajcie, moje gratulacje, wygrywasz oczywiście skina. Druga taka karcioszka, bardzo fajnie, brawo Soka, bo jak dobrze pamiętam, to ty to zrobiłeś. Bardzo kreatywna, tutaj gdzieś będziecie mieć grafikę obok. Słuchajcie, no, taka idealnie pasująca do Zaun, idealnie, żeby uruchomić tę kartę. Zobaczcie, że on tutaj nawet zmienił, jak dobrze pamiętam, statystyki, bo teraz nie mam akurat tego przed sobą. Pod przypływ i dodatkowo drugi warunek, bardzo fajna karta, umożliwiająca, słuchajcie, no słuchajcie, wiele fajnych deków nawet, bo możecie to zagrać z nami, możecie to zagrać z Serafin i jest ogromny potencjał. Szczerze mówiąc, nawet możecie to zagrać z Masterem. Bardzo fajna zmiana, naprawdę jedna z najlepszych, taka, która tutaj nawet uważam, że nie jest zbyt OP, a fajnie uruchamia niektóre archetypy, naprawdę mistrzostwo. I na koniec, dlatego, że słuchajcie, Chciałem napisać nazwę, Bałwan oczywiście to napisał. Zaproponował Wladimira. Ja się skupię na jego, słuchajcie, pierwszej części. Mianowicie zaproponował, żeby ten postrach tutaj nie był, tylko postrach był tutaj. A tutaj na start mamy regenerację. Mi się to jakby spodobało, mimo że to jest bardzo ciekawe, bo to sprawdziłem. Taka ciekawostka, wyobraźcie sobie, że jedyna regeneracja z Noxusu, kliknąłem już Enter jak coś, jest tylko tutaj. Jest to jedyna postać, która ma regenerację. Czy by coś zmieniło, jeżeli chodzi o granie Noxus regenerację, gdyby tutaj dać? Myślę, że nie. Tutaj postrach mógłby być. Bardzo mi się podoba ta regeneracja. Umożliwiłoby to blokowanie, uruchamianie na przykład szramowiska. Byłoby to jakieś combo. Wladimir faktycznie by na tym zyskał. Czy to byłoby zbyt OP? Trudno teraz powiedzieć, bo to trzeba byłoby przetestować. I jeszcze dodatkowo, bardzo fajna zmiana. Zaproponował tutaj mój widz właściwie, żeby Wladimir nie tylko zadawał obrażenia jednostkom z jego prawej strony, ale także sobie. I to jest super, bo wtedy zadając sobie obrażenia, macie szramowisko, macie zadawanie obrażeń, możecie to wykorzystać, możecie tu zagrać jakieś zaklęcie. Więc naprawdę fajny, fajny pomysł, jakaś propozycja. Wiemy, że Wladimir jest raczej rzadko spotykany, chyba jedna z najsłabszych kart. Bardzo mi się podobały wasze propozycje. Mam nadzieję, że słuchajcie, będziecie co jakiś czas robić takie propozycje, bo mam w planach robić taki formacik nasze wzmocnienia i nerfy. I to byłoby fajne, gdybyśmy tutaj zrobili takie rzeczy i pokazywali Riotowi. Także zachęcam was do tego. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o dzisiejszy deck, to zapraszam was, słuchajcie, no i oczywiście moje gratulacje, moi drodzy, dobra robota. Jak wspominałem wcześniej, pozostałe, słuchajcie, zmiany uważałem po prostu zazwyczaj takie zbyt mocne, harde i pod pewnymi względami nietrafione, ale pamiętajcie, że jest to oczywiście subiektywna opinia. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam was na coś nietypowego. Ostatnio mieliście okazję nawet to zobaczyć po stronie przeciwnika. Koleś grał Aatrox i Bilgewater i ja za bardzo nie wiedziałem, co to jest, ale słuchajcie, no polski husarz już się dowiedział. Moi drodzy, tutaj jest próba uruchomienia Darkinów w taki sposób, że gramy bardzo tanie karty z Bilgewater, gramy lokację, która daje 2-1 i postrach i robimy dużo tych kart za 1. No i słuchajcie, wtedy zaczyna się magia. Ja jeszcze tym deckiem nie grałem, bo chciałem wam przede wszystkim go pokazać, bo on jest specyficzny, nietypowy. Aatrox w końcu znalazł sobie, nie chcę powiedzieć jakiegoś towarzysza, bo nie mamy tutaj drugiego bohatera, ale znalazł swoją armię słabych jednostek, no bo jak się sami domyślacie, skoro mamy dużo słabych jednostek, rzucamy na nich broń, a później stają się te karty tymi potężnymi darkinami, no to jest jakiś potencjał. Chociaż uważam, że gierki pewnie będą kończyć się znacznie wcześniej, niż uda nam się to rozegrać. No ale zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem jak najbardziej, słuchajcie, zadowolony z tego deku, jeżeli chodzi o sytuację na papierze. Zobaczymy, jak będzie się prezentować, ale zanim do tego przejdziemy, oczywiście prezentacja talii. Chyba was nie zaskoczę, mówiąc, że jest oczywiście talia na, słuchajcie, standard, czyli możecie grać ją rankedy. Widziałem, że niektórzy ludzie mieli bardzo ładne win ratio tym deckiem, co jest dla mnie zaskoczenie, bo ja ostatnio ograłem go swoim deckiem dla początkujących widzów.
Moi drodzy, najważniejsza karta, jaka tutaj jest, to jest Rejs Grabieżców. Taka ciekawostka, kiedyś ta karta była droższa, kosztowała 5 punkcików między innymi. No jaka ciekawa, wiecie. Gdy obliczam, przywołaj losowego stronnika o koszcie 1. Mamy 2 punkty odliczenia, więc 2 punkciki na 1 daje nam jeszcze karcioszkę. O koszcie 1. Natomiast po odliczeniu 2 punkcików przyznajemy kosztującym 1, pamiętajcie, 1 sojusznikom, 2, 1 i postrach. Okej. I co tutaj chodzi, widzowie? No chodzi o to, że gramy jeszcze taką kartę, która się nazywa Harda Nadzorczyni, która przy grabieży jest w stanie dać wszystkim, gdziekolwiek są, czyli wszystkim kartom, które kosztują 1, jeden punkcik do ataku. No i teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Jest 15 kart za 1, lokacja daje dodatkowe karty, więc słuchajcie, tutaj jeszcze jest macka, więc jeszcze więcej po teorii jakby jedynek. Żeby było śmieszniej, dorzucamy bronię, dodajemy jeszcze więcej damage'a, bo nigdy nie wiadomo, co wypadnie tak naprawdę z niektórych jedynek, bo gramy tu także zaklęcie, słuchajcie, przywołujące, więc wyobraźcie sobie jakąś potencjalną sytuację, nieuchwytna jednostka, rzucamy wyposażenie, przeciwnik nie ma tego jak skontrować, mamy mnóstwo value na stole. Jakby losowość pewna, tak? Czy to między innymi z tego zaklęcia, czy nie. Mamy tutaj także oczywiście kartę za 1, ona też dostanie buffa, pamiętajcie. Wiadomo, jedyneczka, skoro gramy, słuchajcie, pod bronię, to możemy wykorzystać tę artylerię. Dlaczego tutaj? No bo zestrojenie, chociaż tutaj widzieliście raczej ze zaklęć tutaj szału nie ma, bo są tylko 5, więc można byłoby tutaj potencjalnie coś dodać. Harfa Darkinów tutaj, zobaczcie, pamiętajcie, że tutaj szybki atak, 2 fajne punkty obrażeń dodatkowo. Wachlarz czy smoczątko jest za 1? Nie, więc tutaj buffa nie dostanie. Pamiętajcie, że kiedy uda wam się zrobić zagładę, asymilację, no to będzie niesamowite tutaj combo, tak? Bo macie te karty tanie za 1 i co najważniejsze, Darkini się pojawią, więc jakby zamienią, znaczy nie wiem, jak to, przemienią się, przepraszam, przemienią się, więc będą to fenomenalnie potężne, silne jednostki. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze, widzowie, moi drodzy, Steama i to jest chyba dla mnie największe zaskoczenie, bo ja nie do końca go rozumiem, bo gdy przywołamy sojusznika o koszcie 1, przyznajemy najsilniejszemu wrogowi podatność. Tu chodzi chyba o to, żeby tu dobrze zagrać pod podatność. Po prostu jakby rozumiem i nie rozumiem. Nie rozumiem z tego względu, że to jest bardzo droga karta. Ona troszeczkę zwalnia nam tempo, bo bardzo łatwo ją teraz zabić. Ona ma 2 punkty zdrowia, ma 3, dostała reworka. Ale no 2 punkty zdrowia to jednak boli, boli jednak, widzowie. Oko, dlaczego? Bo dobieramy sobie karty, to jest dosyć ważne, bo tutaj szybko się wypstrykamy. I 2, macka, 1, więc potencjalnie użyjemy tutaj rejsu znowu. Aatroxus, wiecie, co jest dla mnie niesamowitym zaskoczeniem? Gramy tylko i wyłącznie 2 kopie. I widziałem, że faktycznie ludzie grają na 2 kopie. Nie wiem, czy to kwestia, że faktycznie ktoś skopiował od gościa, który zagrał sobie 2 kopie, ale nie wiem, czemu zagrał 2 kopie. Może faktycznie 3 razy Aatrox to był za dużo, nie wiem.
Xolaani, widzowie, oczywiście tutaj śmiga niesamowicie, no bo pokazałem wam, mamy lokację, mamy kartę 3-2, więc to jest, słuchajcie, nieprawdopodobny, fajne combo, żeby tutaj zagrać z Xolaani. A skoro mamy dużo jedynek, no to Xolaani bardzo się cieszy. Także jest kilka kart, które musimy dobrać w early. Race, dwójka, no i żebyśmy zaatakowali i wtedy jest super, bo jak tego się nie uda, no to słuchajcie, talia traci mnóstwo paliwa, mnóstwo tej siły, która może pomóc w zwycięstwie. Moi drodzy, zapraszam was na giereczki. Let's go, my friends, let's ducking go, my friends. Muszę uważać na przekleństwa z tego względu, że widzowie, YouTube ich nie lubi. Czyżby to był bardzo szybki surrender? O, ja chyba pomyliłem tryby, co? O nie, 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 tak to być nie może. Wszystko do wyrzucenia. Machu, machu. O Jezu. Nie ta emotka. No dobra, mamy jak zacząć. Bardzo fajnie, mamy już powiedzmy mini przewagę. Jakbym znalazł kartę 3-2 w następnej rundzie i teraz udałoby się uderzyć. Oh my god! Aj, karamba, blisko, ale oh. Ładne to było anyway. Szkoda, że za bardzo nie mam co grać, więc zagramy wokół piątki prawdopodobnie. <laughs> O, dwa razy Xolaani na start. Najważniejsze, co było w tej grze, to zrobić sobie przewagę na stole tanimi kartami. To było najważniejsze, co mogliśmy zrobić. Jak on to wygra, szczerze, to będę załamany, nie? Karta za jeden, żebym to dorzucił? Fuck. Unlucky. Ale ta ręka jest paskudnie niemiła wobec mnie. Oh my goodness, no come on! Jak zawsze narzekam, że nie mam Xolaani dzisiaj. Pyk, 3 razy Xolaani, Aatrox, same najdroższe karty. Holy shit. Oh my goodness. Ale to już, bardzo mi się już to podoba, ta cała sytuacja. To jest bardzo komiczna.
Potwory morskie będą się nas lękać.
Okej. Tylko co z tego, jak nie mamy jedynek, prawda? Może karta za jeden w końcu wypadnie. No come on, no please, come on, no come on, no gram jeszcze na Ryze'a, no. Please, stop, please. Ale to jest naprawdę, nie wiem, dawno nie widziałem takiej sytuacji. I token jeszcze ten niefortunny.
Nie, no proszę was, błagam, no proszę, to jest efemeryczne. Jezu, pierwszy raz widzę coś takiego, naprawdę. Oh my goodness.
Wemknij się do środka, pod powierzchnię.
Coś nam zabije, ale skorupka jest, więc jest git. Tutaj. Mówiłem wam, że ta karta podczas prezentacji talii będzie bardzo łatwo umierać.
Często goszczę na tablicy z listami gończymi.
Ale ma tempo. Nie, wiecie, że może być koniec gry w następnej rundzie? Naprawdę może być koniec gry w następnej rundzie, uwierzylibyście w to? Mamy tylko dwie jedynki, więc cały ten buff, wokół którego graliśmy, nam nie pomoże, ale to no przede wszystkim chodzi o tą bardzo niemiłą rękę dla nas.
Ludzie zawsze będą Nadszedł czas. Muszę walczyć za Runeterrę. Teraz zrozumiecie.
Myślę, że on może grać wokół awansu w następnej rundzie.
Dość! Tak nie może być!
Nie mamy tutaj jak ładnie rozegrać, byśmy mogli go zabić, gdybym mógł dorzucić jedynkę. Chodzi o to, że zaraz zaatakujemy w ten sposób. Wycofanie za 3. Jest jak jest, no nie da się tego przewidzieć. Niestety.
Szalona śmiertelność!
Najwięcej value tutaj, żeby ta karta przeżyła. No i zobaczmy, czy w następnej rundzie ten Ryze wygra. No powiem wam szczerze, że no ten Ryze nie miał prawa tu wygrać, ale jego ręka, a moja ręka, sami przyznacie, jest ogromna różnica.
Dlaczego nie posłuchasz?
Jest ogromna różnica. No i zobaczmy, a ma już wszystko czy nie?
Teraz zrozumiecie.
Ale naprawdę, bardzo zabawna gra nam się trafiła.
Nie będę dłużej znosić tego szaleństwa!
W sensie to było naprawdę zabawne. A gdybym chciał to zagrać wolniej, kiepsko. Okej. Okej, mam nadzieję, że nie trafił run. Proszę, nie traf run. Błagam. Nie traf run, bo wtedy sobie przywróci, zabije nam jeszcze kartę. To nie jest okej. Co nie zmienia faktu, że wolałbym tu zagrać jedynkę, bo jeżeli ta karta potencjalnie zginie, to da nam stack. Nie mogę zagrać wokół dwóch Xolaani, bo nam po prostu wycofa.
Nadal ta karta umiera. No powiem wam, że no kaplica, no kaplica, no kaplica, no.
Woda piecze, nieźle piecze.
Nie, no brakuje mi kart. No, co jest grane, ty?
Dość! Tak nie może być!
Jak to rozegrać? No dobra, musimy to zagrać bardzo powoli. Mamy dwie bronie jakby, potencjalnie. To jest karta do przewagi. No zobaczmy, no będzie wesoło zaraz, będzie wesoło. Okej. Jedno wycofanie. Ryzykujemy? No jest to jakieś ryzyko, na które jestem gotów. 7 punktów. Oddajmy mu jeszcze jeden ruch. Wiem, że zagłada tu nie działa, w sensie nie musicie mi mówić. Okej, no i dobra, zobaczmy. My friends, let's go, my friends. Wybejtowane perfekcyjne, ale czy to starczy? Nie miał runy pod stuna. Ja jeszcze może ją znaleźć, ale mniejsze. Jest jak jest.
Posłać ich w odmęty!
Nie wygrasz.
To jest ten moment. I stworzyłem takiego fenomenalnego mema. Bawi mnie do dzisiaj. Okej, ale jakie to było close! Widzę, jak on był blisko, żeby to wygrać. To jest nieprawdopodobne. Ale słuchajcie, takiej dziwnej, zabawnej gry naprawdę dawno nie miałem. Ta karta 3-2 nam wypada. Nie możemy zablokować, bo on ma jedynkę. Proszę, to cała sytuacja. Nie? Mamy 3 razy Xolaani. Oh my goodness. To było bardzo śmieszne. Widzowie, jedziemy oczywiście z kolejną grą. Okej, mamy wyzwanie. Dlatego, że tutaj jest sporo zaklęć. I kulturalnie mówiąc, możemy dostać przez to lanie. Dobra, jedynka jest ok. O, jeszcze lepsza jedynka. Wzruszyłem się. Doskonale.
Im trudniejsze łowy, tym lepsza nagroda. Wszystkie potwory.
2 value. Zawsze spoko. Pewnie zagramy 1-2 w trzeciej rundzie. Oh my goodness. Może zagramy 1-1 jednak. Raczej pauzuję, bo gra pod nami.
Nie wiem, czy się... W sensie, jak zagram dwójkę, to stracę ją, a tutaj jest dobry moment na pauzę. Ale mam drogą rękę, niestety. Na razie zagramy to wolniej. Niech ta dwójka sobie poczeka kulturalnie. To jest... Wiem, że to było dużo value, ale możecie mi wierzyć na słowo, on by to skontrował. Nie, nie było sensu. Nie, nie, kiedy on ma 6 punktów. Nie było sensu. Wiecie, co jest ciekawe? Że ta karta też jest za 1. Dobrze, formuła dosyć szybko zagrana. Tu wszystko inwestowane w nami. Ale to była dla nas podpowiedź, że no nie zagra tu niesamowitego combo, nie? Ale my za to zagramy niesamowite combo zaraz. Bardzo niefortunne dzisiaj mi tutaj wypadają te karty. Po pierwsze, okej, to jest bardzo wolne zagranie.
To krwawy sport, musicie polać krew.
Uderzyć to uderzy nas oczywiście, ja na to nic nie poradzę. No najgorsze jest to, że nie mamy ładnej przewagi na stole. Not bad at all, to be honest, not bad at all. Która karta jest... Dobra, wybejtujmy coś. Wybejtujmy na to zagranie, wtedy będzie można jedynkę zagrać i czwórkę i wtedy będzie combo. Będzie combo, okej? Będzie combo. I chyba Aatroxa w następnej rundzie wtedy dorzucimy. Bo jak na razie mamy 5 kart w ataku. A tu jeszcze ta jedyneczka, tu będzie... Będzie zabicie tej karty, w sensie tutaj, prawda? Okej. Nie podoba mi się to, że zagrał troszkę w inny sposób, niestety. No nic. Próbujmy dalej. Szkoda, bo właśnie chciałem na odwrót. Chciałem wybejtować zagranie, ale on tego zagrania nie zrobił. Więc troszeczkę inaczej to będzie wyglądać.
Oddaj się prądom, bo inaczej porwą cię siły.
Wow!
Ile werwy w takiej małej rybce.
To było bardzo ciekawe. Mogłem tu skorzystać z okazji, chyba. Bo to było powolne. No tak, to było bez sensu. W sensie niepotrzebnie to rzuciłem. Najpierw atak, okej, ale on nam na to pozwala. My z tego skorzystamy, bo to jest dobre value. Tutaj dodatkowy atak.
Chyba dla mnie.
Okej, pozbędziemy się...
Nie powstrzymasz mnie.
Pozbędziemy czy nie?
Daj się ponieść fali.
Okej, pozbył się chyba tych kart, ale dobra, to są dwa mistiki. To są dwa mistiki, idziemy na wymianę. Mamy fenomenalnie tu ustawione karcioszki. Okej, chyba złą kolejność ustawiłem. No, zobaczcie, ta karta powinna być tu, bo ona zadziała jako pierwsza, dobrze myślę?
Odnajdę kamień księżycowy i ocalę mój lud.
Zaraz to zobaczymy. To nie będzie w tym samym chyba momencie. Nie powinien być w stanie wygrać w jednej rundzie.
Pała na wspinaczkę.
Tak, było tak jak powiedziałem. Wow, głazek jest okej. Głazek jest naprawdę okej.
Okej, więc trzeba uzupełnić stół kartami za jeden.
Nie poddawaj się!
Blokuje mi slot jeden. Ta karta cholerna.
Władczyni przypływów ci błogosławi.
Okej. O, będzie wesoło w następnej rundzie, to wam powiem. Robimy tak. I zrobimy tak. I aktualnie mamy 6 kart i on ma tylko jedną do bloku. Co tu się stanie? Najpierw jedynka ta. Doskonale, w sensie oh my goodness.
Wszystkie potwory.
Tu i tak jest przywołane smoczątko, pamiętajcie.
Szybko dorastają.
Aatrox tu będzie zaraz. Chodziło tu też, żeby wymusić zagranie, bo traci dwie bardzo dobre karty.
Zostaw mnie.
I co teraz? No wiadomo, że tu będzie próba zabijania, nie? Wow, wow! Kolego!
Władczyni przypływów ci błogosławi. Daj się ponieść fali.
Kolego! Śmieszna to była, śmieszna interakcja swoją drogą. On to może jeszcze wygrać.
Tylko wojna przyniesie mi spokój.
On to jeszcze może wygrać. Coś zrobi. Mam pomysł, żeby zabić tę kartę. Później to trzeba to zostawić, więc trzeba to zagrać chyba tak.
Nawet kwiaty nie mogły nas rozdzielić, stary przyjacielu.
Zobaczymy, czy przegramy grę w następnej rundzie. Ja i tak miałem za mało value, żeby zagrać pod zagładę, więc spokojnie. Bolesne, nie powiem, bolesne.
Po raz kolejny musi rozbrzmieć wojenny rytm.
Mogłem nie zagrywać, miałbym teraz uderzenie Aatroxa.
Możemy dograć jeszcze jedynkę i w 100% zagłada w następnej rundzie. Obszarowe obrażenia będą dla nas tragiczne.
O, jeszcze jeden!
Wojna nie jest miejscem dla tchórzy.
Chodzi o zrobienie tego combo. Pytanie, czy mu się uda. Zobaczymy. Mógłbym tu coś by bejtować tym zagraniem. Przywróciłbym sobie hapeki. Mógłbym zabić kolejną kartę. A teraz jest zmuszony do jakiegoś zagrania. Bo gry na razie nie wygrywam. Z tym jednym HP zobaczymy. Szuka zaklęcia. Przynajmniej 3 punkty zużył. Oj, bardzo dużo punktów zużył. Opłacało się. Jakby uderzenie jednak, jak widzicie, opłaciło się. Bo teraz ma malutki problemik. Chyba że nam wyczyści calutki stół, no to wtedy będzie mały problemik. Ale nie może teraz zrobić tego. Pozbyliśmy się 5 beczek, wow. Of course, my friends, of course! Widzowie, niestety to tyle na dzisiaj. Bardzo mi przykro, dlatego że gierki były długie, ja słyszę, że burza się zbliża, a ja już kiedyś zasilacz straciłem. Dziękuję widzowie za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że konkursik przypadł wam do gustu. Zapraszam was w piątek, będzie turniej. Sloty są już prawie wszystkie zajęte. Mononoxus, także będzie grubo. Pamiętajcie, piątek, godzina 18. I do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Yo!